Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czuga i witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku, w którym będziemy przeglądali Wasze prace na grupie Czugersów na Facebooku. Na samym początku chciałbym Wam bardzo, bardzo podziękować, ponieważ od ostatniego filmu, który został wrzucony właśnie z przeglądania prac na Czugersach, yy, wstawiliście naprawdę masę, masę, masę projektów, które przeglądałem wszystkie z danego miesiąca, sprawdziłem, jak wyglądają, wybrałem kolejne prace i z nich właśnie stworzymy kolejny baner, a te prace będziecie mogli właśnie zobaczyć w tym odcinku, troszeczkę je sobie ocenimy, odcinek może być troszeczkę długi, to zobaczycie po timeline'ie, ale myślę, że warto obejrzeć i zobaczyć i ewentualnie wiedzieć, co trzeba w danych pracach poprawić. Jeżeli jesteś tu nowy lub nie wiesz, to jest grupa Czugersów, jest to grupa na Facebooku zrzeszająca osoby kreatywne, projektujące na przykład w Photoshopie, w Gimpie, rysujące, malujące, tworzące animacje, projekty trzy D, no po prostu cała grupa ludzi, która jest naprawdę kreatywna i dzieli się swoimi projektami na tej grupie. Dodatkowo co jakiś czas właśnie tworzymy taki filmik i sprawdzamy te projekty, oceniam je, wybieram najlepsze i tworzę nowy banerek u góry właśnie z waszych prac na tej grupie. Dlatego jeżeli jeszcze nie jesteś na tej grupie, to dołącz śmiało, link masz w opisie i dziel się po prostu swoimi projektami razem ze wszystkimi i dawaj je do oceny. A teraz przejdźmy do waszych projektów. Jak widzicie, zakładek u góry w przeglądarce jest naprawdę dużo, dlatego będę starał się streszczać i nie rozwijać zbyt mocno, chociaż na niektórych projektach na pewno bym bardzo mocno chciał. Ale to właśnie wy stworzyliście te projekty, które naprawdę zapadły mi głęboko w pamięci i dzięki temu zrobimy, wydaje mi się, w tym miesiącu naprawdę bogaty, fajny banerek z waszych prac. A więc lecimy na samym początku. Bardzo spodobała mi się ilustracja Supreme, jeżeli chodzi o Norberta, dlatego ta ilustracja wpada jak najbardziej do naszego banerku. Jest taka po prostu prosta, ma fajny mi się ten szum podoba, który jest nałożony. Prosta, fajna i przyjemna dla oka. Następny projekt jest to projekt od Jakuba, ilustracja samolotu, naprawdę fajna, taka soczysta, ta pomarańcz tutaj idealnie pasuje, tło dobrane super, sama ilustracja jest wykonana naprawdę fajnie. Powiem Ci, Jakubie, że naprawdę wyglądałoby to dobrze, nawet gdyby zrobić z tego fototapetę. E, już nie mówię o tapetę na telefon czy na, na komputer, ale na przykład na ścianę naprawdę wyglądałoby to super i ludzie, którzy e, zajmują się na przykład modelami samolotów, podejrzewam, że chcieliby coś takiego fajnego. Kolejny projekt od T-Design, czyli projekt strony internetowej, taki layout strony internetowej, fajnie połączone kolory, fiolet razem z tą delikatną czerwienią i z białym. Bardzo mi się podoba, czysta, klarowna, bardzo pasująca, wydaje mi się, do brandu Nike, więc jak najbardziej mogliby tą, ten layout wykorzystać. Kolejna praca to praca Kamila. No nawet kilka prac, bo tutaj wybrałem pracę, jeżeli chodzi o y, trzy D. Mamy tutaj kilka prac. Y, nie znam się aż tak mocno na trzy D, ale po prostu jaram się grafiką trzy D, ponieważ sam bym chciał się nauczyć, często o tym mówię. Y, I naprawdę bardzo mi się podoba, zobaczcie, jak realnie po prostu wyglądają te kubki, szklanki, ten widelec, więc naprawdę jaram się grafiką trzy D i którąś z tych prac po prostu wrzucę na nasz baner. Może tą czaszkę zobaczymy.
Kolejna praca od Jacka. Jacka na pewno znacie z ostatniego odcinka, jeżeli oglądaliście przegląd grupy. Jacek właśnie tworzy takie oto prace, rysując, przerysowując na podstawie zdjęcia różne, różne osoby. W tym, w tym momencie mamy P Z-a, więc jak najbardziej widać, że progresuje Jacek cały czas i to jest jego taki fajny styl, dlatego Jacek, mam nadzieję, że kolejne prace również zobaczy tutaj u nas na grupie. Ta trafia na pewno na banerek nasz na Czugersów. Kolejna praca Grzegorza. Grzegorz stworzył tutaj, myślę, że bardzo fajna fotomanipulacja, pasuje tutaj ten napis. No wiadomo, brakuje tutaj jakichś napisów sociali i tak dalej, ale to oczywiście później w dalszym etapie można dołożyć w zależności od tego, dla kogo robiliśmy taki, ta, taką grafikę na YouTube'a. Od Łukasza mamy header na Facebooka, napisał zrobiony z nudów. Zielona latarnia. Bardzo fajne, bardzo fajnie wszystko połączone, napis, wszystko jakby ze sobą działa. Tworząc covery na Facebooka, pamiętajmy o tym, żeby także przygotowywać je od strefy mobilnej, ponieważ są ucinane w pewnym momencie i tak, żeby dobrze wyglądało na telefonach, a coraz więcej osób korzysta z telefonów komórkowych. Pamiętajmy o tym, żeby dobrze zaprojektować, sprawdzajmy, czy się mieścimy, a także są różnego typu szablony, z których możemy korzystać. Kolejna praca od Olivera. Trafia również bardzo fajny banerek. Wielkościowo wydaje mi się, że to chyba też jest na Facebooka, przynajmniej tak formatowo mi na to wygląda. Bardzo fajnie stworzony, bardzo fajnie połączony, więc jak najbardziej trafia również na nasz banerek na Facebooku. Kolejna praca, ono tutaj Łukasza, więc Łukasza praca też trafia, ponieważ ostatnio zrobił doodle style z bardzo dużej ilości dudelków, jak ja to mówię, i jak najbardziej Łukasz, pozdrawiam i czekamy na kolejne prace, bo Łukasz też ma swoją grupę prozuraków, dlatego na tą grupę też Was zapraszam, tam też jest bardzo dużo ludzi kreatywnych. Kolejna praca to praca Adama. Bardzo mocno zwrócił na mnie właśnie uwagę ten baner na YouTube'a. Bardzo fajnie wygląda, wszystko dobrze połączone, duet na medal, dlatego banerek myślę, że pięknie będzie zdobił tutaj kanał na YouTubie. Tutaj oczywiście też do czego mógłbym się przyczepić, to to, żeby sprawdzić, jak działa na wersji mobilnej, czy nie ucina tych napisów, bo to jest bardzo, naprawdę bardzo ważne, zwracajcie na to uwagę. Coraz więcej osób korzysta z urządzeń mobilnych typu na przykład właśnie telefon. Kolejna praca, praca od Gracjana. Jest tu wiele niedoskonałości, jeżeli chodzi o rysunek, ale rysunki są bardzo czasochłonne, więc jak najbardziej wstawiam go, ponieważ Gracjan, myślę, że będziesz dalej progresował w tych rysunkach i twój rysunek trafia na banerek, dlatego czekam na kolejną pracę, która będzie bardziej doskonała, bo tutaj naprawdę jeszcze dużo rzeczy trzeba popracować, ale sam fakt, że spędzasz na tym dużo czasu, to nagradzam Ciebie tym, że trafisz. No i zaczynamy to od butów. Buty pojawią się w tym odcinku na pewno też, bo wiecie, że bardzo uwielbiam projektowanie butów, więc tak, tutaj trafiają buciki Nike od Kamila.
E, bardzo fajnie w ogóle ten niebieski wtopiony, można było pomyśleć, że brązowy z niebieskim za bardzo nie pasuje, ale tutaj naprawdę według mnie bardzo fajnie się łączy. Tu już jest kwestia w butach, kwestia również gustu, więc jakby mm, każdy może troszeczkę odebrać to inaczej. Dla mnie niebieski z brązem tutaj pasuje idealnie i bardzo mi się podoba. E, kolejne buty, tutaj bardziej jest plakat całościowy od Remigiusza i ten plakacik też bardzo mi się podobał. Myślę, że tutaj Nike mogłoby korzystać z Twoich usług, jeżeli chodzi o plakaty, bo wyglądają naprawdę fajnie. Tak le- lato co prawda już się kończy, ale akurat sam plakat jest taki fajny, wakacyjny, ciepły i może bardzo fajnie urozmaicić na przykład design Nike. Kolejny Zeus Gromowładny od Gracjana. Prosta grafika ma swój jakiś taki, po prostu przewijając zwróciła na mnie swoją uwagę. Mówię, skoro zwróciła na mnie swoją uwagę, na pewno coś w niej jest takiego szczególnego. Dlatego zostawiłem, jest taka prosta, dla niektórych może się nie spodobać, ale jakby ja chciałem ją umieścić na banerze. Kolejny projekt to projekt również Kamila, fotomanipulacja, bardzo fajnie wygląda, nawiązująca do Ricka i Mortiego. Piszcie, co sądzicie, konstruktywna krytyka mile widziana. Bardzo fajna fotomanipulacja, bardzo mi się podoba i większość z Was też pewnie kojarzy Ricka i Mortiego. Mamy tutaj kolejny projekt strony internetowej, web designu. Bardzo fajnie umieszczona tutaj góra. Bardziej chciałbym zobaczyć jeszcze, jak wygląda dół, bo to oczywiście jest góra, jest banerek, jest zdjęcie, za dużo tego nie ma, ale widzę, że po jakby u góry, po tej strefie, widzę, że myślę, że Witek by sobie poradził tutaj również z dołem zaprojektowania strony. Troszeczkę więcej dałbym oddychać dla tych ikonek, więcej przerwy bym tutaj zrobił, a tak do reszty e, tutaj bym się nie czepiał, może troszeczkę za duże te napisy, ale to, to bym zostawił. Bardziej dałbym troszeczkę więcej dla ikonek poddychać, czyli więcej miejsca między ikonkami. Kolejna praca to praca y, Macieja. Praca dla y, mojej koleżanki y, Lur, dla Kamili. Y, bardzo fajnie wygląda, taka skromna, mała, może troszeczkę mniejsze bym tutaj zrobił te sociale i cieńsze, ale taki bardzo fajny i widzę, że jest chyba przygotowany nawet pod y, strefę mobilną, bo y, mamy tutaj po bokach wolne miejsce. Oczywiście możemy ją wykorzystać dla osób bardziej przyglądających y, z YouTube'a na komputerach, ale to już jest kwestia jakby wyobraźni, to co chcielibyśmy przekazać. Kolejna praca to praca od Mateusza. Mamy tutaj fotomanipulację. Fajnie jest to wszystko połączone. Kolorystyka też jest dobrana, cienie widać, że tutaj jest ciemniej, jest jaśniej, gdzie wiele osób ma z tym jakby problem. I jest naprawdę ciekawa, mimo tego, że są różne w ogóle z każdego innego świata, można powiedzieć, troszeczkę rzeczy wzięte, ale naprawdę fajnie wygląda i trafia na nasz banerek. Kolejna praca Bartłomieja. Bartłomieja śledzę oczywiście na Instagramie, widzę jego pracę i naprawdę robi mega ilustracje. Rób dalej. Myślę, że w końcu któraś z firm cię zauważy, albo może już cię zauważyła. Naprawdę piękne auta. Ja Audi sam osobiście lubię i jeżdżę Audi, dlatego yy, zwróciło na mnie też szczególną uwagę, ale naprawdę Bartłomiej ma bardzo fajne Fajne prace. Kolejny projekt od Wojtka. Mamy tutaj grafika meczowa dla Kamila Wilczka. Bardzo mi się spodobało właśnie te połączenie, takie dosyć nowoczesny ten, ten banerek jest taki, rzuca się w oczy i jest dodatkowo czytelny. Mimo tego, że może dla kogoś się wydawać, że jest chaos na tym, to tego chaosu tak naprawdę jest to dobrze, fajnie poukładane, jak najbardziej na plus. Kolejny projekt to projekt, mamy fotomanipulacji Daniela. E, bardzo dużo było efektów z żarówkami robionych fotomanipulacji na YouTubie, e, ale mimo wszystko i tak wrzuciłem tutaj. Nie wiem, czy czasami coś tutaj nie uciąłeś, jeżeli chodzi o żarówkę. O właśnie tutaj widzę, że brakuje jakby pewnych rzeczy w tej żarówce. Mogły zostać, no ale może jakąś właśnie miałeś swoją wizję, więc jak najbardziej jest na plus, wygląda to bardzo dobrze. Nie wiem, czy tutaj na, na rogach bym troszeczkę coś nie pokombinował ze światłem jakby tej żarówki, żeby bardziej to naturalnie wyglądało, ale i tak jest bardzo dobrze. Lecimy dalej, kolejna praca to praca tutaj Kamila. Mamy tutaj render, render, no po prostu bardzo mi się podoba, mega to wygląda schludnie, ładnie, przyjemnie się patrzy, typowo minecraftowy, dlatego dla fanów Minecrafta jak najbardziej się e, spodoba i trafia do nas na banerek. Kolejna praca, praca od Adama. Mamy tutaj na przykład, nie wiem czy już był, chyba były jakieś prace, jeżeli chodzi o, o, o projekty interfejsów na telefony komórkowe. Tutaj mamy właśnie przypadek od Adama. Czytelnie, bo naprawdę w niektórych stronach jest problem z czytelnością, jeżeli chodzi o wersję mobilną. Tutaj wygląda to naprawdę dobrze. Cena, dodaj do koszyka, specyfikacja, wszystko fajnie spłaszczone i mamy zdjęcia lewo, prawo, pewnie my moglibyśmy przewijać, jakby to już zostało wdrożone. Kolejna praca od Krzysztofa. Nie wiem, czy Krzysztof też ostatnio nie robił tego G-Fuel, Energy Formula, Formuła Fuelem. Może gdzieś tam troszeczkę coś tam odstaje, tak jak w ostatnim projekcie, ale ogólnie cała kompozycja wygląda naprawdę dobrze. Bluza stworzona przez Michała. Fajnie połączone tutaj znaczki z tyłu na plecach, nie ma jakiegoś takiego przepychu. Bluza jest bardzo ciekawa. Jakbym wszedł do sklepu, zobaczył taką bluzę, to bym ją kupił. Po prostu, bo jest fajna. Następny, następny projekt, projekt od Bartka. Bartek stworzył taki banerek. Wszystko w całości wygląda ok, troszeczkę może nad tym napisem, niekoniecznie może te, te chmurki tutaj w tle, ale w całości jakby pasuje wszystko do siebie. Kolejny projekt to projekt od Szymona. Również mamy tutaj banerek, chyba tym razem to jest na Facebooku, jak widzę po wielkości, czysty, w ogóle wszystko ze sobą tutaj pasuje. Bardzo mi się podoba, pomarańcz, szary i ten delikatny taki napis z tymi kropeczkami, flarami, znaczy nie flarami, tylko bardziej takimi partiklami dookoła wstawiony, bardzo ładnie. Kolejna praca Jacka. Jacek wrzucił tutaj pracę Dawida Podsiadło, znaczy pracę zrobionego, narysowanego Dawida Podsiadło e, na podstawie zdjęcia, dlatego bardzo fajnie wygląda. E, I możliwe, jak zmieści się, to wrzucimy i P Z i Podsiadło. Kolejna praca to praca Adama. Mamy znowu buty, <laughs> łatwo trafić w mój gust. E, jeżeli chodzi o plakacik, też super wygląda.
E, fajnie tutaj te napisy z tyłu wstawione. Może trochę bym jakoś pomniejszył te buty albo trochę rozsunął ten napis, ponieważ no nie bardzo jestem w stanie przeczytać, co jest pod spodem. E, tutaj chyba Terra Kiger? Nie wiem, dla osób, które znają się może na modelach butów bardziej, to, to wiedzą, co jest z tyłu, ale akurat tutaj ja mam z tym problem. E, następna praca to praca Kamila. No to czyli kolejna praca Kamila. Mamy tutaj ilustrację od Kamila, dosyć taka ciekawa. Mamy Mars, spotki, tak, podejrzewam, to spotki są u góry. Bardzo fajna, przyjemna ilustracja, ze sobą fajnie pasuje, nawet na okładkę płyty może jakąś mogłoby być, dlaczego by nie. Znów od Oliwiera. Oliwier wrzucił nam tutaj też taki header i też bardzo fajnie wygląda, wszystko fajnie połączone. Mimo tego, że ten napis jest czarny, to jesteśmy w stanie go przeczytać, osobę na środku też widać, z tyłu tło połączone w całości, kompozycja jest zrobiona dobrze. Praca od Darksa, jeżeli dobrze nick przeczytałem, Darks. W wersji mobilnej może tutaj by coś ucięło, ale powinno się wszystko zmieścić. I też fajnie zrobiona kompozycja. No mam nadzieję, nie znam się zbyt na Fortnite i nie wiem, jakie są oddzielone rzeczy od Fortnite'a, ale mam nadzieję, że postać, tło i tam jakieś elementy zostały troszeczkę oddzielnie zrobione, ale bardzo przyjemny banerek. W ogóle tu bardzo ciekawy projekt od Kamila. Kamil widzę, że po różnych stylach tutaj rusza się. Kolejna ilustracja, tym razem fanart dla Filipka. Zapraszam do oceny. Ma taki swój styl w ogóle. Fajnie się na nią patrzy, patrzysz na nią i widzisz, kurczę, tak jakby była narysowana węglem. Takim węglem do rysowania oczywiście. Mamy tutaj cover na płytkę, mamy też projekt na samą płytę. Bardzo fajnie wygląda. W ogóle bardzo mi się podoba tutaj ta okładka, którą tutaj widzicie. W ogóle całość bardzo ładnie, wszystko ze sobą spójnie działa. Mamy, otwieramy płytę, wszystko jest ze sobą spojone. Dlatego Tomek bardzo, bardzo fajny projekt, jeżeli chodzi tutaj o cały design tej płyty. Kolejny projekt, projekt od Daniela. Na samym początku, jak to zobaczyłem, zanim musiałem się przyjrzeć, odrzuciło mnie. To też jest kwestia tego, że ta otoczka dookoła tutaj nie pasuje. Ja bym bardziej poszedł tutaj w, ten, w tą zieleń, żeby to wszystko ze sobą grało, bo prezentacja samej pracy też jest bardzo ważna, tak? Więc jakby tutaj nad prezentacją już popracować, a banerek poleci na grupę. Przyjemny offline screen, dosyć, dosyć często stosowana taka kompozycja, ale bardzo mi się spodobało. Tutaj ta postać taka, nie wiem, czy ta jakość postaci jest dosyć chyba słaba. Fajnie, że te listki takie sobie tutaj latają przed postacią. Kolejna praca od tej Tomka. Dla mnie też bardzo mega się podobało. Tomek pokazał tą, z tego co wiem, pokazał tą pracę dla Kubicy, więc ta praca trafia. Naprawdę super, mega namalowany yy, bolid Formuły jeden, dlatego Formuły jeden chyba dobrze mówię, tak? Ja tu też średnio się znam, ale sama praca po prostu rewelacja. Dlatego myślę, że Kubica też był jak najbardziej zadowolony, jak zobaczył tą pracę.
Kolejny but od Kamila. E, tutaj nie będę się rozwodził, bardzo fajnie tutaj ta ośmiornica połączona z butem, więc trafia na banerek. Jak będzie za dużo butów, któreś usunę, więc się nie obraźcie akurat, ale przedstawiam wszystkie, które mi się podobały. Kolejny but, tym razem od Daniela. E, bardzo fajnie tutaj ten wąż wstawiony. Troszeczkę gdzieś nad cieniami, nad cieniami można było popracować. Tutaj na przykład niepotrzebnie jest jasny w tym miejscu, więc tutaj można by było to troszeczkę naprawić. Tak samo tutaj, bo jednak światło głównie e, gdzieś tam powiedzmy no pada, padać może z tej strony, ale to byśmy musieli trochę popracować, ale sama kompozycja jest bardzo dobra. Kolejna praca to koszulki. Bardzo rzadko już koszulki się tutaj trafiały, od czasu jak ja nie robiłem też na, na kanale, chyba jakby weny nie mieliście, ale tu mamy bardzo prostą, fajną koszuleczkę wstawioną od Kufel Design, więc bardzo fajnie, ładnie wygląda i podejrzewam, że też nawet ona nie jest taka typowo gamingowa, można ją nosić tak typowo na co dzień, tak? Oczywiście źle mnie nie zrozumcie, można również nosić gamingowo na co dzień, ale ta jest taka właśnie, można powiedzieć, bardziej casualowa. Praca od Witka, K W Design, bardzo fajna, z, motyw z domu z papieru, przygotowana ilustracja. Przyczepiłbym się może, że można było troszeczkę nad tymi włosami popracować, ale w całości jest to spójne, ładnie wygląda. Fotomanipulacja od Matowskiego mamy tutaj z mamutem. Gdzieś tu można było troszeczkę popracować. W całości jest to spójne, światła ok, padają z jednej strony, mamy cienie, światła, jest, jest, jest spoko. Tutaj, tutaj troszeczkę jakby czegoś mi brakuje tutaj na, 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 na plecach tego mamuta, ale jakby w całości bardzo mi się podoba. Mamy kolejny but od Kamila, rzeczywiście będzie trzeba te buty ograniczyć, też bardzo ładny but, bardzo ładny projekt. Od Kuby, tym razem ilustracja. Siemka, dziś wstawiam taki rysunek w formie fanartu, co sądzicie? Ma to swój styl, są jakieś tam niedokładności z cieniami i tak dalej, ale jakby swój styl to właśnie ma, że z tyłu jest, z tyłu jest jakby naturalne zdjęcie i z przodu jest rysunek, więc dla mnie to się bardzo spodobało. Kolejny but, tym razem od Kuby. Ograniczymy buty. O, mamy model trzy D wykonany w programie Blender dwa osiem. Wrzucam oczywiście, wiadomo, no nie jest to jakiś tam idealny projekt, ale jak najbardziej wspieram tutaj osoby, które uczą się tego projektowania trzy D. Mam nadzieję, że dopracujesz go, nałożysz jakąś teksturę i pochwalisz się jakby efektem końcowym. Kolejna fotomanipulacja od Daniela. Taka dosyć skromna ta fotomanipulacja, ponieważ tak jak widzimy jest tutaj zdjęcie przedstawione, ale pobawił się światłami i dodał tutaj takie partikle, więc wygląda całkiem ciekawie, możemy jak najbardziej wrzucić. Prosta fotomanipulacja bez jakichś tam z, y, niesamowitych dodatków. Jakub tutaj jak najbardziej plus dla Jakuba za... Ostatnio zrobił ze Stranger Things, jak dobrze pamiętam, to chyba właśnie Jakub robił, teraz mam ze Star Warsów zrobioną postać w formie ludzika z Lego. Mega, naprawdę Jakub, podobają mi się twoje prace, wstawiaj ich więcej. Od Darksa bardzo fajny banerek minecraftowy. Nie jest taki zwykły, po prostu powklejany, tylko widać, że troszeczkę tutaj Darks się napracował, jeżeli chodzi o cienie i światła, co dało mu bardzo ładną kompozycję. Adam wstawił nam tutaj kompozycję, jeżeli chodzi o design Nike.
Z butem, ale to jest strona, odnośnie strony internetowej layout. Bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie. No i myślę, że tutaj jak takie będziecie rzeczy wstawiać, to w końcu jakaś duża korporacja was zauważy i będzie chciała skorzystać z waszych, z waszych usług. Mniej więcej też na tym to polega. Ilustracja od Gracjana, flaga Polski, w tle latające inne flagi, e, wbita chyba w planetę którąś. Jak zobaczyłem flagę Polski, może właśnie tak wizualnie flaga Polski zobaczyłem i od Bartłomieja. Tutaj właśnie bawię się trochę fotografią i jak wam się podoba. Dla mnie Bartłomieju bardzo się podoba. Bardzo fajnie tutaj poobrabiane te zdjęcia, jeżeli chodzi o tą czerwień. Bardzo mi się to podoba i jak najbardziej zdjęcia rób dalej. Nie dość, że Bartłomiej robi ilustracje, to dodatkowo robi zdjęcia, które wyglądają naprawdę dobrze. Dlatego jeżeli będziesz robił dalej zdjęcia, to wrzucę. Dlatego jeżeli jesteście fotografami, też fotografujecie, jak najbardziej tymi zdjęciami możecie się swoimi po obróbce dzielić. Też był, kiedyś robiliśmy live'a właśnie z, z obrabiania zdjęć, bardziej z ilustratora, czyli z zabawą z taką obróbką. Bartosz. Ostatnio wrzucał właśnie, była jedna książka Bartosza, ja tamtą ominąłem, ponieważ tutaj widziałem, że zrobił render e, samej książki tutaj z Heroes trzy. Bardzo fajnie wygląda. Teraz w tle, moi drodzy, leci speed art, a ja w tym momencie chciałbym wam bardzo podziękować za te wszystkie prace, które wrzucacie na grupę. Mam nadzieję, że we wrześniu będzie ich jeszcze więcej. Będę miał jeszcze więcej e, projektów do przeglądnięcia, żeby wybrać na nowy baner i baner będzie się zagęszczał, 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 żeby coraz więcej tych prac wybierać, bo są naprawdę dobre i właśnie dlatego we wrześniu wrzucajcie wszystko, co zrobicie. Będziemy oceniać, sprawdzać, wybierać na nowy baner. Mam taką cichą nadzieję, że za miesiąc uda mi się wybrać najlepszą pracę miesiąca i ją w jakiś sposób nagrodzić. Nie chcę obiecywać, ale chciałbym, mam nadzieję, że uda się to zrobić. Ja jeszcze raz Wam dziękuję bardzo. Jeżeli Wasza praca trafiła do tego odcinka, napiszcie w komentarzu, co to była za praca i ile ich było, bo może jednej osoby kilka prac wpadło, tak też może się zdarzyć. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zostaw suba, dzwoneczek, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Łapka w górę dla każdej pracy, która się pojawiła i my widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Na razie trzymajcie się, cześć!